Jeśli marzysz o spędzeniu czasu w ekskluzywnych domkach na wodzie z bajecznym widokiem na jezioro, to mamy coś dla Ciebie. Houseboats położone są w Mielnie Ujeściu, na wodach jeziora Jamno, zaledwie 300 metrów od plaży. Będą idealne na romantyczny wyjazd z ukochanym lub niezapomniane wakacje dla całej rodziny. Codziennie rano obudzi Was delikatny szum fal, niesamowity wschód słońca, śniadanie przyniesione do domku oraz kaczki i łabędzie podpływające pod samo okno. Zrelaksujesz się w saunie na wyłączność, w fotelu z masażem, hamaku przewieszonym przez domek i w wannie położonej tuż przy tafli jeziora. A jeśli dodamy do tego jeszcze kominek i salę, w której do Waszej dyspozycji będzie bilard, ping-pong, piłkarzyki i mnóstwo zabawek dla dzieci, to szybko zrozumiesz, że w Houseboats miejski zgiełk zostawisz na brzegu, a zmartwienia wyrzucisz do morza. Cudowne wspomnienia gwarantowane. Polecamy ogromnie. Ahoj! <laughs>